Narodziny legendy. Był zimny marcowy poranek 1950 roku w Stuttgarcie-Zuffenhausen. Ferdinand Porsche senior stanął przed niepomalowaną karoserią nowego auta i zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Odesłał ją z powrotem do warsztatu. Karoseria się nie zgadza, mruknął profesor. Nie jest symetryczna. Rzeczywiście, pierwsze nadwozie Porsche 356 zbudowane w Zuffenhausen było przesunięte o 2 cm w prawo. Ten element, obsesja na punkcie perfekcji, stało się częścią DNA marki. Ale historia 356 nie zaczęła się w Stuttgarcie. Zaczęła się w austriackim tartaku, od marzenia i od syna, który chciał dokończyć dzieło swojego ojca. Gmünd, miejsce narodzin. W 1944 roku, gdy Niemcy leżały w ruinie, Ferdinand Porsche przeniósł swoje biuro konstrukcyjne ze Stuttgartu do Gmünd w Karytni. To, co zaczęło się jako ucieczka przed wojną, stało się początkiem legendy. Wśród zapachu drewna i wiórów, przy prowizorycznych stołach, Ferry Porsche marzył o idealnym samochodzie sportowym. Po wojnie jego ojciec musiał odpowiadać przed aliantami. W końcu projektował też sprzęt wojskowy. Podczas tej nieobecności Ferry postanowił stworzyć coś, czego świat jeszcze nie widział. Auto, które nosiłoby jego nazwisko. Na początku rozejrzałem się dokoła, ale nie znalazłem auta, o jakim marzyłem. Więc postanowiłem zbudować je sam. To zdanie nie było reklamą. To był akt założycielski marki, która odmieniła historię motoryzacji. Konstrukcja numer 356. Samochód, który Ferry zaczął projektować w 1947 roku, otrzymał numer 356. Dlaczego nie jeden? Bo Porsche zaczęło numerację od 7, żeby sprawiać wrażenie doświadczonej firmy. 356 brzmiało profesjonalnie. Pierwszy prototyp 356-1 był roadsterem z silnikiem centralnym.
To było coś zupełnie innego niż późniejsze wersje produkcyjne. Ferry szybko jednak zrozumiał, że układ z silnikiem pośrodku jest zbyt skomplikowany i drogi. Przeniósł więc silnik za tylnią oś. I tak powstał układ, który do dziś definiuje Porsche. 8 czerwca 1948 roku auto otrzymało oficjalną homologację. Był to dzień narodzin marki Porsche. Za symboliczny dzień narodzin modelu 356 uznaje się natomiast 7 lipca 1948, kiedy ukazał się pierwszy test prasowy nowego coupé. Rękodzieło z tartaku. Pierwsze 53 egzemplarze powstawały ręcznie w Gmünd. Każdy był unikatowy, z aluminiową karoserią tłuczoną młotkami przez blacharzy w dawnym tartaku. 356-1 miał rurową ramę przestrzenną, ważył zaledwie 585 kg i napędzał go podrasowany silnik Garbusa o mocy 35 koni mechanicznych. To nie była prowizorka, to była czysta inżynieria. Ferry Porsche wykorzystał sprawdzone podzespoły Volkswagena. Skrzynię, hamulce, zawieszenie, układ kierowniczy. I zamienił je w coś zupełnie nowego. Powrót do Stuttgartu. W 1949 roku Porsche wróciło do Niemiec. Problemem okazały się opłaty licencyjne za Garbusa z Wolfsburga. Spływały powoli. Ale Ferry miał wizję. Z ręcznie robionego prototypu miał powstać samochód seryjny. Karoserię zlecono zakładom w Reute w Stuttgarcie. 6 kwietnia 1950 roku, w Wielki Czwartek, z taśmy zjechało pierwsze seryjne Porsche 356. Wczesne lata. Wczesne egzemplarze miały dzieloną szybę z pionowym słupkiem, nieruchome tylnie okienka, a na antenie czerwony czubek, tak zwany Red Tipper. Nie miały jeszcze herbu Porsche, ten pojawił się dopiero w latach 1952-53. Na masce i klapie widniał tylko prosty napis: Porsche. Biało-kremowa kierownica z bakelitu ustąpiła później miejsca dwuramiennej, a poziom paliwa sprawdzało się drewnianym patykiem włożonym do zbiornika.
Silnik z szuflady. Prawdziwy przełom przyszedł w 1953 roku. Ernst Fuhrmann w tajemnicy opracował zupełnie nowy silnik. Legendarny czterokamowy Fuhrmann. Sam żartował, że to silnik z szuflady, bo musiał chować rysunki do biurka, gdy Ferdinand Porsche wchodził do pokoju. Projekt nie był jeszcze zatwierdzony. Ten 1,5-litrowy wyczynowy silnik z czterema wałkami rozrządu miał napędzać pierwszego wyścigowego Porsche 550 Spyder. James Dean i narodziny mitu. 550 Spyder stał się legendą, głównie za sprawą młodego aktora Jamesa Deana. W 1954 roku Dean kupił swojego pierwszego Porsche 356 Speedster, którego powstanie wymusił amerykański importer Max Hoffman, domagając się tańszego modelu na rynek USA. Speedster był surowy, lekki i kosztował $2995. Dean zapłacił za niego gażą z filmu Na wschód od Edenu. Ścigał się nim z sukcesami. Drugie miejsce w Palm Springs, trzecie w Bakersfield. Ale wkrótce chciał czegoś więcej. We wrześniu 1955 roku zamienił swojego Speedstera na nowego 550 Spydera ze 110-konnym silnikiem Fuhrmanna i masą zaledwie 590 kg. Nadał mu przydomek Little Bastard i numer startowy 130. 30 września 1955 roku, jadąc na swój pierwszy wyścig do Salinas, zderzył się z Fordem, który skręcał z naprzeciwka. Dean zginął na miejscu. 550 Spyder stał się legendą tragiczną. Jego ostatnie słowa brzmiały podobno: przecież on nas musi widzieć. Ale srebrny Porsche o wysokości 1,28 metra po prostu zniknął z pola widzenia dużego Forda. Ewolucja modelu. Tymczasem Porsche 356 rozwijało się dalej. W latach 1955 do 1959 pojawiła się wersja 356A z jednoczęściową szybą i miękką deską rozdzielczą. Od 1959 do 1963 produkowano 356B z wyżej osadzonymi reflektorami i prostszymi błotnikami. Ale ostatnia wersja 356C z lat 1963 do 1965 dostała hamulce tarczowe na wszystkich kołach. Absolutną nowość w tamtym czasie.
Carrera. Moc czterech wałków. Silnik Fuhrmanna trafił także do aut drogowych. W wersji Carrera osiągnął najpierw 100, potem nawet 130 koni mechanicznych. Nazwa nawiązywała do zwycięstw w wyścigu Carrera Panamericana. Modele Carrera były ekstremalnie rzadkie. Na przykład 356A 1500 GS Carrera GT Speedster powstał w zaledwie 15 egzemplarzach. Auto, które przetrwało wszystko. Ale 356 było czymś więcej niż sportowym autem. Było mistrzem przetrwania. Podczas kryzysu sueskiego w 1956 roku, gdy w Europie zabrakło paliwa, Porsche zdobywało serca oszczędnością. Od 6 do 8 litrów na 100 kilometrów. Współczynnik oporu powietrza w wersji 356A Coupé wynosił 0,31. Wartość, której wiele współczesnych aut nie osiąga nawet dziś. Ojciec i syn. Ferdinand Porsche senior nie doczekał pełnego triumfu syna. Zmarł w 1951 roku, ale przed śmiercią powiedział o 356: Nie zmieniłbym w nim ani jednej śrubki. To było najwyższe uznanie, jakie kiedykolwiek komuś dał. Ferry przejął firmę i przeprowadził ją przez trudne lata 50. Do końca 1950 roku wyprodukowano łącznie 317 sztuk, a w 1951 roku z taśmy zjechał 500. Porsche. Fundament legendy. Do 1965 roku powstało 76 302 egzemplarze we wszystkich wersjach: Coupé, Cabriolet, Speedster, Convertible D, Roadster, Hardtop. Produkcja rosła z roku na rok. Od kilkuset aut na początku do ponad 10 tysięcy sztuk w 1964 roku. Z małego biura w Gmünd powstała w ciągu kilku lat marka światowego formatu. Koniec i początek. Ostatni 356C zjechał z taśmy w 1965 roku. Jego następca, 911, został zaprezentowany już w 1963 i miał stać się jeszcze większą legendą. Ale 356 pozostało wyjątkowe. Pierwsze, oryginalne, archetypiczne. Samochód, który udowodnił, że z marzenia, części garbusa i odwagi dążenia do perfekcji można zbudować historię motoryzacji.
Dziedzictwo. Dziś dobrze zachowane 356 to białe kruki. Speedster potrafi kosztować ponad 500 tysięcy euro, a wersja Carrera znacznie więcej. Wczesne egzemplarze z Gmünd czy rzadkie Carrery osiągają ceny milionowe. Ale prawdziwa wartość 356 nie tkwi w pieniądzach. To ono dało marce Porsche jej DNA. Ferry Porsche miał rację. Auta, o jakim marzył, nie było, więc zbudował je sam. I stworzył coś więcej niż samochód. Stworzył legendę, która trwa do dziś. Każde współczesne Porsche nosi w sobie cząstkę 356. Filozofię chłodzonego powietrzem silnika umieszczonego z tyłu, bezwzględną jakość i dokładność. Ten sam perfekcjonizm, który kazał Ferdinandowi w 1950 roku odesłać karoserię, bo była przesunięta o 2 cm. Porsche 356 było czymś więcej niż pierwszym samochodem marki. Było dowodem, że wielkie marzenia mogą narodzić się nawet w małym tartaku. I że czasem najbardziej szalone pomysły tworzą najlepsze auta świata. Z numeru konstrukcyjnego 356 narodził się archetyp każdego sportowego samochodu. A sen Ferry'ego Porsche stał się rzeczywistością i punktem odniesienia dla wszystkich, którzy przyszli po nim.